O, ja tutaj właśnie, bezpośrednio do dwójki.
I jak zielone rynny, pięknie.
Tak, dobrze.
Spoko było. Co prawda się pokłóciłam trochę z Bodziem jedną kostką, ale było spoko.
Co mu się nie spodobało?
Ta kostka na, wiesz co, wyjściu na ostatnim wyciągu z żubra.
No.
Jak stoisz na półce już miejscem, to lewa kość czwórka, to już, że nie, bo tam wypada.
Dajesz. Na nogach.
A ja co idzie flashem, tak?
Ta lewa właśnie.
Tak, tak, tak. Lewa noga. Ważna.
Wysoko dosyć.
Dawaj, dawaj.
Tak, tak, tak.
Dawaj.
Kciukiem w dół do dziury, kciukiem w dół. Tak, tak.
Prawa noga trochę wyżej, lewa na stopie.
Tak, tak, tak. Lewa stopień.
Mały dzióbek i duża klama.
Już jesteś, dawaj Jacek. Noga do góry, noga do góry.
Lewa noga Wyżej, dawaj, dawaj,
Jesteś, dawaj.
Klama, klama, wyżej klam.
Tak. I klama.
I hop na klamę.
Wyżej masz klam.
Dawaj do klamy. Jeden ruch.
Hop!
Tak.
Dobrze. I tam koło jaj możesz tego niebieskiego włożyć.
Nad hak.
No trochę psychy do tego trzeba mieć.
To idzie
Tak.
Tak.
No i klama.
Tak, po prawej klama i...
Ej, zabierz nasze to nasze coś od razu.
Tak samo szedłeś, nie wpinałeś się do haka? Też na zielony?
Ja się jeszcze wpiąłem dodatkowo. Ale już po. Na zielono.
No, takie 6-3 może.